Przepity jak co weekend, drogie alko z dobrym weedem, zimny jak w lodu krainie, dobrze wiesz, jak mam na imię. Pierdoli mnie ten Moncler, styluwa Adam Sandler, choć fryzura na dresa, co 2 tygodnie barber. Z Jasiem jebiemy taksę, popijamy wszystko fantą, alkohole z relaksem. Zachwycam się swoją mantrą, pinie pierdol piękne słowa, twojej suce się podoba. Snusiwo picze jak diabli, leta w chuj, bo czas nas nagli.
Wypijamy litry gołdy, każdy kojarzy me mordy. Zgubił zęby jeden młody, gdy po zmroku wpadł do wody. Sok z buraka i tabaka to mój zestaw, każdy weekend na rejony wjeżdżam zatka, pierdolę mały kaliber. Wciąż wysoko jak koliber, tym przez okno wjeżdżam midem. Śmieszy mnie twoja gadka, buma wbija pod McDrive'a, koncentracja jak Kliczko. Chociaż duszę mam czystą jak Glock nabity, to wyjdź stąd, jak jazda to wolno i nisko. Dzika purpura i non stop flaszka mrozi stół. COVID nas szuka, nam nigdy nie zabraknie tchu. Mamy swój czas, Smirnoff na gardle, no i snus. Nie pierwszy raz i nie ostatni jestem tu.
Dzika purpura i non stop flaszka mrozi stół. COVID nas szuka, nam nigdy nie zabraknie tchu. Mamy swój czas, Smirnoff na gardle, no i snus. Nie pierwszy raz i nie ostatni jestem tu.
Powoli i nisko i podoba mi się tu. Chcę mieć więcej, chcę mieć wszystko na łeb, to co najmniej pół. Ciągle w podróży za Rossmann, nikt nie szuka problemu. Koleżka zapuścił wąsa i razem słuchamy dżemu. Po dziś dzień nie wiedzieć czemu, moja to jest nasz cel. Nikotyna w krwioobiegu, gardło przepłukał szprycer. Dla nas to nie żadne święto, dla nas to każdy dzień. Gdy oświetla nas lodówa, to się odsuwamy w cień.
Bartas, dawaj mi tu szlugi albo chociaż te gibony. Pokój cały rozpalony, latam w niebie jak natchniony. Dymu pełno jest w powietrzu, zapach przejął już mój ciuch. Biorę znów buch, leży dobry skun tu.
Ona patrzy ze zdziwieniem i na twarzy ma rumieńce. Zataczam znów koło i się kręcę. Kręcę. Nie wiem, co stanie się jutro, pewnie znów struty będę wódką. Z tak niezdrowym trybem to pożyję krótko, krótko, krótko.
Dzika purpura i non stop flaszka mrozi stół. COVID nas szuka, nam nigdy nie zabraknie tchu. Mamy swój czas, Smirnoff na gardle, no i snus. Nie pierwszy raz i nie ostatni jestem tu. Dzika purpura i non stop flaszka mrozi stół. COVID nas szuka, nam nigdy nie zabraknie tchu. Mamy swój czas, Smirnoff na gardle, no i snus. Nie pierwszy raz i nie ostatni jestem tu.